Chcę zobaczyć, jak świat się kończy. Życie, które zaszło. Strzaskać im kości. Upadek w cieniu. Znam dobrze ten los. Wyśmienicie. Znowu płonę ogniem zemsty. Nie mam z tobą zwady, królowo wiedźm, ale twoja siostra płaci za twą głowę. Świat wciąż trwa i wciąż skrywa swe bogactwa. Jest nas garstka, dlatego musimy zabić wielu. Jakie bogactwa na mnie czekają. Teraz pokażę wam, jak zgładzić Boga. Kontynuujemy tę osobliwą bitwę? Dobrze więc. Wróżę ci marny los. Wykuci w płomieniach słońca! Ciepło wewnątrz nas to jedynie tlący się płomyk. Żal żegnać się ze złotem. Leć, żarzący się dysku! Za głowę każdego Boga jest nagroda. Nie ma czasu na litość. Twoja gwiazda spadła i już nigdy się nie wzniesie. Słodka kulminacja! Idź do swych bogów, ogłoś im swą porażkę. Któż inny miałby odziedziczyć bogactwa wymierającego świata? Cóż to? Kolejna bitwa mająca powstrzymać koniec świata? To wyglądało na kosztowne. Zważaj na wieczny omen. Płoń w czarnym ogniu. Lepiej nie pytaj, skąd mam tyle złota. Poznaj swoich bogów. Słuchaj się, tak brzmi koniec świata. Powracam. Jeszcze tli się we mnie blask. Twoje oddanie cię zgubiło. Uwolnij słońce swój złocisty blask. Bezkres! Odmówiłabym modlitwę, lecz nikt już nie zna jej słów. Ach, ta gryząca woń krwi wiedźmy. Pozostawimy za sobą prochy naszych wrogów, spopielonych w ich zapale. Ostrożnie, staruszku, boska magia niedługo cię wykorzeni.
Znikniesz! Waż się na mnie spojrzeć, a twe oczy zostaną wypalone. Do mnie moje ostrze! Zgładzenie wiedźmy jest dla mnie zapłatą samą w sobie, chociaż nie pogardzę groszem. Dzień dobry, świecie. Gdzie skrywają się twe bogactwa? Dla ciebie słońce nie zaświeci. Chcę zobaczyć, jak świat się kończy. Kolejny upadły bożek. Rozbłysk! Gdy nikomu nie można już pomóc, trzeba pomóc sobie. Rozbłyśnij, złoty snopie światła! Być może w zaświatach zaznasz miłości. Te trudy nie mogą pójść na marne. Wbrew plotkom nie przysmażam na czerń. Twe światło jest niczym! Słońce już dawno zgasło, Seno. Twe poszukiwania nic nie przyniosą. Precz, Sejuani! Smród twej bestii obudzi bogów. Twój zagajnik jest opuszczony. Twe korzenie obumierają. Świetnie, skąpane w słońcu złoto. Tak gaśnie zduszone światło. Zrodzeni z zaćmienia. <laughs> Otwieram cię! A, cudownie olśniewający zmierzch. Zgaszone słońce nigdy nie zajdzie. Muszę wyruszyć za horyzont. Gdzie niegdyś świeciło słońce, pozostała blizna. Ten ogień musi płonąć! Ruina! Nic nie trwa wiecznie. To nie przesądy. Strzeż się zaćmienia. Słuchajcie mnie, sojusznicy naprzód! Zazdroszczę ci twej wiary, Leono, i twojej niewiedzy. Mroczne czasy przynoszą promienne złoto. Ten świetlisty krąg to nie aureola. A więc taki mój koniec. Nie jestem pobożna. Żyłam zbyt długo i widziałam zbyt wiele. Głowy w dół! Pradawni powinni spoczywać. Nie budź się nigdy więcej. Szybko do mnie! Wieczny cień! Posmakuj płomienia, wiedźmo! Prosiłam, nie wpatrujcie się we mnie. Niestety nie słuchają.
Pogódź się z tym. Czas pradawnych już dawno minął. Wracaj do swej cuchnącej krypty. Ciemność spowija twe niebo. Twój kres jest blisko. Więdnij w swym cieniu. Jeszcze nie napełniłam kieszeni. Zimno, gdy ciepło da się znaleźć tylko w nas samych. Handlarzu, czy przyjmiesz to złoto, które niegdyś należało do mych wrogów? Prawi są ci, którzy są gotowi mi zapłacić. Pomnik poświęcony śmiertelnej pysze. Zasłużony odpoczynek w zbyt długim życiu. Odbicie! Nie zamierzam cię opłakiwać, zawsze byłaś martwa. Nieprzekraczalna granica! W imię pustego słońca! Bezustanna ciemność, wieczny omen. Zorza! Ha! Wykrwawić z nich magię! Rękawica została rzucona. Ciepło nie umiera, jedynie przenosi się w inne miejsce. Nie chcesz doświadczyć mej wybuchowej strony. Poproszę złoto. Chwałę może sobie zgarnąć ktoś inny. Przyszedł czas sądu i zapłaty. Czeka cię śmierć! Ten promyk to teraz rzadkość. Jestem twoją dłużniczką. Astralna osłona! Wszystko zniknie! Strącona z niebios, by płonąć w mrocznej stali. Dar od niebios. Dalej jeść czyni, pilnuj zaświatów. To świt czy zmierzch, nie znam już różnicy. Masz coś wartościowego? Ciągle w ruchu, bym sama nie została pochłonięta. Rozproszone światło! Strącę cię z niebios! Żyj pełnią życia, nic bowiem nie trwa wiecznie. Mam się z tobą zmierzyć? A więc zaczynajmy! Do lotu! Jeśli zajdzie potrzeba, raz jeszcze ocalimy świat przed zniszczeniem. Niczym mrok pętający światło. Wiesz, co chcesz, póki jeszcze możesz. Niebiosa, odpowiedzcie! Zazdroszczę ci twej wiary, Leono, i twojej niewiedzy.
Co kiedyś płonęło w górze, teraz żarzy się w środku. Twoje oddanie cię zgubiło. Niestety nigdy nie potrafiłaś spojrzeć poza horyzont, królowo wiedźm. Witaj, rycerzu. Chcesz się ze mną zmierzyć? O czym myślisz, szlachetny Atroksie? Wieczność nie była ci miła. Bogowie przemijają, ale złoto jest z nami zawsze. Sprawiedliwa wymiana. Moje skarby za twoje. Humor ci sprzyja mimo końca świata, bratnia dusza. Żar ugaszonej pochodni tli się przez wieki. Ten płomień gaśnie. Szkoda ukrywać taki blask. Jeśli nie zrobiłabyś tego pierwsza, Cale, sama splądrowałabym słońce. Za niewidzialne światło! Jaki pożytek ze złota ma umierający świat? Jakiś ma. Cóż za olśniewający mrok. Powrócę o brzasku. Dalej niech twe ciało spowije chłód. Czerni moją zbroją, słońce mym ostrzem. Ujrzyj florę łaknącą skradzionego słońca. Zaiste. Czerń za świat bliski śmierci. Czerwień za nadzieję, że do tego nie dojdzie. Dwa krańce nieba przyciągane do siebie siłą sfer. Nazajutrz znów zapłonę, moi mili. Spodziewam się wynagrodzenia. Co za bluźniercze bronie są w stanie zgładzić bogów? Pasowano mnie na rycerza wieki temu, pod dawno zapomnianym karmazynowym sztandarem. Bez obaw, twe skarby sprawią mi radość. Boska jałmużna. Nie wiesz nic o tej walce! Promienie zagubione w niekończącej się nocy. Uważaj, wiedźmo, już dawno porzuciłam rycerskość.